Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, 19 maja, karteczka wyciągnięta, żeby zapisać, co macie ciekawego. Pora co nieco zaktualizować. Moi drodzy, co dzisiaj w programie? Dzisiaj jakby temat przewodni platyna, bo szczerze, ja nie wiem, czy ja o tej platynie, słuchajcie, mówiłem. Ja sobie nawet tu zobaczę. Platyna. No nie mówiłem o platynie. <laughs> Kurczę, jak mogłem przegapić tak ważny temat, ale dzisiaj wam powiem o platynie, bo tam się też, słuchajcie, fajnie i też spółka Energy Fuels, UUU, bo tam też, no, nawet nieźle jest. Z waszych komentarzy, słuchajcie, no to to, co łapeczek ma najwięcej, czyli ogólnie rzecz biorąc, no nie ma tutaj żadnych takich jakby propozycji. Ford, no a to Forda żeśmy analizowali, prawda? Tak? Tak, no chyba tak. Forda żeśmy tak analizowali w tamtym wideo. Jadąc od początku, no to co my tu mamy z łapeczkami, słuchajcie. HFG, jakiś HelloFresh, zobaczymy sobie, co to jest. I mamy jeszcze, moi drodzy, Agre Realty Corporation, ADC. No ADC to też gram akurat, ADC, to bardziej taka jakieś rejty, prawda? Spółka dywidendowa bardziej, no ale okej, no to tyle. Słuchajcie, platyna, Energy Fuels, czyli platyna, uran, <laughs> HFG, ADC, lecimy do wykresów, króciutka reklama. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie do grupy GT, gdzie między innymi, słuchajcie, prowadzę portfel na żywym rynku, czyli od poniedziałku do czwartku aktualizuję, co kupuję, co sprzedaję, w co reinwestuję, co wygląda dobrze, także robię analizy, plus dodatkowo kurs analizy technicznej, czyli od A do Z, można się po prostu nauczyć w sposób łatwy, prosty i przyjemny. Również strategie, którymi się poruszam i zarządzanie, którym się poruszam na rynku. Co sobotę mamy live'y o 20 na żywo, więc jeżeli chciałbyś się czegoś nowego dowiedzieć, coś nowego zdobyć, jakąś nową wiedzę, to zapraszam serdecznie, link w opisie. Ok, wszystko co powiem nie jest poradą inwestycyjną, nie jestem doradcą finansowym, gram w oparciu o strategię, to jest bardzo ważne, o strategię i o analizę, ale analizę nie na zasadzie wróżkowania, tylko na zasadzie informacji. Słuchajcie, platynka zbiera się tutaj, zbiera się. Myśmy tutaj rozgrywali to na grupie. Nawet się cofnąłem, żeby zobaczyć dokładnie, kiedy myśmy się interesowali platyną i to było, słuchajcie, 29 kwietnia, z tego co tu widzę, czyli wzięty ETF na platynę został. Tauron wzięty został i tam jakaś analiza HD. No ale w każdym razie 29 kwietnia żeśmy się zainteresowali i słuchajcie, ja wam zapomniałem na YouTubie właśnie o tej platynie powiedzieć, prawda? Gdyż platyna, słuchajcie, jest w bardzo dużej konsolidacji. Tutaj ta pozycja to jest 13,25, ale przełączmy się już na nie ETF-a na platynę. Jakby ktoś szukał ETF-a, to jest IPLT.
Na niektórych, nie wiem u jakiego brokera jesteście, natomiast na niektórych jest to IPLT. Natomiast słuchajcie, na platynie, ogólnie rzecz biorąc, mamy tutaj, ja sobie przełączę na tygodniówki, tylko się jeszcze przełączę inaczej i tutaj sobie zobaczymy. I tutaj sobie zobaczymy, bo tu mam analizę, słuchajcie. I na tej platynie, ogólnie rzecz biorąc, zaczynamy no jakby powoli się wydostawać jakby z tej konsolidacji tutaj. No właśnie, nie mówiłem wam, kurczę, żałuję, że właśnie o tym wam nie powiedziałem, bo tu była ta 618, co prawda myśmy też nie grali z 618, bo ja sobie tutaj, czekajcie, projekt GT, troszkę to zamotane, ale chcę wam tu jakby uzasadnić. Myśmy tutaj rozgrywali, słuchajcie, to wejście, ale to było po złotej strefie? Nie wiem, po czym to było. Okej, dobra, po prostu chyba było to po prostu tylko wejście, bez jakby szczegółowej analizy. Nie pamiętam szczerze. Dobra, mało ważne. W każdym razie mieliśmy tutaj tam 618. No i moi drodzy, jest szansa, że wydostaniemy się z tego ruchu bocznego, który trwa od 21 roku. Z uwagi na to, że surowce ruszają, prawda? Więc jest jakby tutaj szansa. No i słuchajcie, jeżeli ktoś jest w platynie, no bo teraz to tak kiepski jakby moment, bo jakby mamy tą trendlinię, gdzie tu możemy jeszcze zareagować jakimś ruchem bocznym, jak najbardziej. No ale jeżeli ktoś jest w platynie, to słuchajcie, tu jest moja strefa wyjścia, czyli tutaj 1607, jest tutaj też układ harmoniczny, jest tutaj powtórzenie największej korekty 1 do 1, czyli tej korekty. I to ogólnie rzecz biorąc, no z tego miejsca, z którego ja wchodziłem, no to jest jakieś 69% wyżej. Natomiast jeżeli jesteście w platynie lub ewentualnie chcecie się zainteresować platyną, to na jakiejś korekcie, jeżeli byłaby korekta, bo tak jak mówię, troszkę spóźniony tutaj jestem, no to warto byłoby, słuchajcie, też tą spółkę wziąć, znaczy spółkę, co ja mówię, <laughs> zainteresować się tym, może nawet nie wziąć, a zainteresować się. No i Energy Fuels, słuchajcie, też wygląda dobrze. Hapek u nas grupowy wzięty na UUU, no na dołeczku idealnym, na złotej strefie. No słuchajcie, to nie jest, akurat nie jest zaskoczenie, bo wiecie, że ja te złote strefy, jak coś mi wygląda atrakcyjnie, to ja to gram, prawda? Więc tutaj też wzięty został hapek, też grupowy. No i słuchajcie, na Energy Fuels to, co mnie tutaj, słuchajcie, jakby motywuje, to to, że zobaczcie, na dochody. 24 jest jeszcze na minusie, jeżeli chodzi o zysk na akcję, ale później to już jest tylko wzrostowo, prawda? Natomiast zobaczcie na przychody. Tutaj jest niezła pompka, 25, 6, 7 rok. W zasadzie dość niespotykane, no bo od 2016 Jak tutaj widzę, jakby pod statystykach nie było takiej sytuacji, żeby tak ogromne aż przychody tutaj jakby były. Więc może to być spekulacyjnie, słuchajcie, pod to grane. Na razie taką pierwszą strefą podażową, jak ktoś jest też w Energy Fuels, bo tu jeszcze można szukać wejścia. Oczywiście złota strefa była, ale po złotej strefie zazwyczaj może być jakaś malutka korekta, więc można swingiem się przyłączać. Na przykład poszukać sobie wejścia swingowego, prawda? Więc taka strefa tutaj podażowa to jest 19,47 na Energy Fuels. I to, słuchajcie, na razie jest jakby target docelowy. Zobaczymy, co będzie dalej. To jest, słuchajcie, 253% od tego mojego wejścia. Oczywiście będę tutaj, jeżeli zobaczę, bo tu jest też ruch boczny. Jeżeli zobaczę, że tutaj coś będzie robione, to będę dalej pozycję tutaj budować, ale to już, tak jak mówię, na grupie gdzieś tam sobie pobudujemy troszkę może w górę. Dobra, z Waszych propozycji, no to z tego co widzę, to jest, słuchajcie, HFG. HFG. Czyli to jest, a to jest niemiecka giełda, to nie analizuję. No dobra, no to zostało nam ADC tak naprawdę, czyli te rejty. No to płaci dywidendę, jakby nie było. Wysokość 4,96. Obciążenie dywidendą dość duże, no ale jak na rejty przystało, zawsze bywa duże, o może tak. I słuchajcie, tak technicznie patrząc na jakby tą spółkę, no to nie wiem jak tutaj, słuchajcie, ja w ogóle nie, tak mówię o rejtach, ale nie jestem pewien do końca, bo <laughs> szczerze mówiąc nie jestem, słuchajcie, do końca pewien, czy to są rejty w sumie. <laughs> Okej, w każdym razie 786 zaliczyliśmy, no tutaj potencjalnie jakiś mieliśmy układ Leonarda, tylko że tutaj mamy też podwójny szczyt, co nie jest też zbyt fajne, bo podwójny szczyt to się kończy tam <laughs> no, daleko, daleko. Więc tak naprawdę no, ta strefa popytowa była strefą popytową, okej. Zrobiliśmy pierwszą falę w górę, robimy powrót, no i teraz przydałaby się jakaś trójka do góry. Teraz zobaczmy sobie, jak to się zatrzymało odnośnie tego ostatniego impulsu. No to jest 38, więc słuchajcie, no też tutaj jakiegoś super wejścia nie ma, natomiast jest tutaj, o, powiem inaczej, jest tu już czyste wejście, znaczy czyste miejsce, z którego moglibyśmy kontynuować trend do góry, jeżeli byłby taki trend kontynuowany. Zobaczmy sobie szybciutko, jak jest zysk na akcje i prognozy. 24, 25, no nie jest zbyt tak rosnące, więc ja tu bardziej obstawiam, przychód jest dobry, ok. Ja tu bardziej obstawiam, że ta spółka pójdzie bokiem przez najbliższe być może lata, prawda? Czyli że tutaj jakiejś takiej petardy, słuchajcie, nie będzie. I to jest bardziej taka spółka, no właśnie, nastawiona na dywidendę, na ten moment, jakby na dywidendę. Tu mamy to powtórzenie korekty, ale myśmy je chyba powtórzyli. No sobie zobaczę. Tak, ono tu zostało powtórzone, ta korekta, więc tu już nie ma co powtarzać, więc to jest taki dobry byłby moment. No ale co z tego, jak tutaj perspektywa w mojej opinii rysuje się, słuchajcie, raczej na boczniaka na chwilę obecną. Wolumeny rosną, to co jakby tutaj, to co widzę od razu. Do szczytu jest 31%, więc to jest Kurczę, no niezbyt ciekawa sytuacja, zwłaszcza że ten zysk na akcji to tam szału nie ma przez najbliższe 2 lata. I tak jak mówię, dopóki nie będzie jakiegoś ożywienia na rynku nieruchomości, to ta spółka może latać bokiem, prawda? Jeżeli nie będzie żadnego ożywienia. Pytanie, czy warto? W mojej ocenie nie warto, jest dużo innych spółek lepszych. Natomiast pod dywidendę jak najbardziej, tylko trzeba się tu przygotować, że prawdopodobnie jak się nic na rynku nie ożywi, no to raczej bym tutaj, słuchajcie, wróżkowałbym raczej tutaj, słuchajcie, ruch boczny i tyle. No to tyle, słuchajcie. Tam jeszcze chyba kruk był do analizy, więc jeszcze może sobie tego kruka zobaczę, bo jakby ten HFC wypadł. Pamiętajcie, że ja giełd nie amerykańskich, znaczy niemieckich nie analizuję, bo nie gram na rynkach niemieckich, więc jakby, słuchajcie, gram na polskim rynku, gram na amerykańskim rynku, więc ciężko mi analizować rynki inne, których nie znam. Szczerze mówiąc, no najlepiej mi się to, słuchajcie, tutaj jakby, nie powiem, że sprawdza, ale najlepiej mi się rozgrywa, słuchajcie, rynek polski i rynek amerykański. Teraz tak, jeżeli chodzi o kruczka, no to tutaj jest ładny trend wzrostowy. Nie ma tutaj silnej strefy podażowej. No nie ma żadnej silnej strefy podażowej tutaj. No to szczerze mówiąc, na kruku nie złamał OPDK, trend dalej trwa. Nie ma też jakiegoś <clears throat> momentum tu przyłączenia, takie momentum dobre przyłączenia na kruku to by było jakby po powtórzeniu tej korekty. No ale tutaj nie wiadomo, czy będziemy w ogóle ją gdzieś tam w najbliższym czasie powtarzać. No kiedyś na pewno, ale czy w najbliższym czasie. Najbliższa strefa podażowa, no to też nie jest żadną strefą podażową, tak naprawdę może być, nie musi. Z dwunastki mieliśmy tutaj reakcję, więc ja sobie tam jeszcze doklastruję tą dwunastkę, zobaczę sobie, jak to tutaj wychodzi. I tutaj mamy, słuchajcie, co my tu mamy? No 2058, no to nie ma tutaj nic mocnego, żadnej strefy. Na razie trend trwa, więc ani tutaj tak naprawdę przyłączenia żadnego fajnego nie ma, czyli nie ma żadnej takiej fajnej korekty. Mogłoby być fajne przyłączenie pod warunkiem, że zrobimy tutaj falę C, prawda? Tylko że właśnie, ile tutaj procent jest do najbliższej strefy? 20, no to w sumie można by się tym zainteresować, ale nie widzę tutaj, świeca wypychana, więc tu raczej na razie wygląda to dalej, słuchajcie, wzrostowo na kruczku. Chyba że będzie jakaś okazja na falę C, ale to trzeba by zajrzeć jakby, nie wiem, za tydzień, za dwa, za trzy, za miesiąc, czy coś takiego się wyrysowało, bo ciężko tutaj jakby też strefę robić. Na pewno tu jest OPD na chwilę obecną, czyli tutaj jest lokalne złamanie trendu. Jak mamy to lokalne złamanie trendu, to zapamiętajcie sobie. Jeżeli mamy po impulsie, po korekcie impuls i tu mamy lokalne złamanie trendu, to wtedy jest dopiero szansa, jak złamiemy to na powtórzenie tej korekty. I wtedy byłaby ładna ewentualnie piątka. No ale jeszcze, słuchajcie, jakby daleko Do tego miejsca. Nie wiem, tam chyba ktoś na grupie mówi. <laughs> Coś słyszałem. Okej, dobra. Mało ważne. Tyle, słuchajcie, moi drodzy. Tyle. Wszystkiego dobrego wam życzę. Miłego przyszłego tygodnia i spotykamy się, słyszymy się w zasadzie w środę. Dajcie coś do analizy.